Cześć, siemano, z tej strony Kuba. W dzisiejszym odcinku... Czekajcie, bo muszę się dosunąć fotelem, nie wiem czemu on tam jest. Fotel, a w dzisiejszym odcinku wywozimy ziemniaczki. I to pierwszy raz w FS17 gram bez chudów. Chudy może widzicie, co to jest, część nie wie, czyli jak macie początkowe, to tu wam się coś tu wyskakuje, wiecie, o co mi chodzi. I dzisiaj sobie nagrywam odcinek spontaniczny, bo będzie prasowanko i zbieranko i może oranko, bo moi sąsiedzi, co tam mam u nich dzierżawione te pola, kupili pług. I ten pług mi pozwolili wziąć i żebym to zaorał i tym pługiem się robi grubą taką orkę, głęboką, strasznie będziemy robić głęboką orkę. 80 chciałem 30, ale jak ruszyłem 30, to wypluwało w 30 silnik. Może podgłoszę teraz dźwięki. Sprawdzimy, jaka cena jest. I co to znaczy, gdzie spadła cena. Musimy tam szybko jechać, bo jest dobra cena. Pokopaliśmy 18 ton 500, coś tam. Pamiętam, bo którą to było stronę? Właśnie, musimy patrzeć, którą to było stronę. Pojadę na ślepo po prostu. Dobra, mam zaznaczone, to lecimy. O, to pole będziemy prasować, jaki to jest gruby pokos. Nasza ta gwiazdowa, kochana, jak to wam powiedzieć, zgrabiarka przetrząsarka będzie sprzedawana, a będę kupował przetrząsarkę czterogwiazdową i zgrabiarkę taką na jednym kole. Bo nie chce mi się tym starym mechanizmem już robić, a wolę już coś nowszego. Co jest grane? Ej, widzieliście, jak mnie ściągło? Czemu ja... Dobra. Coś kierownica mi... Aha, zapomniałem, że się będzie włączała klawiatura stara. Możecie słuchać te dźwięki klawiatury, ale to jest mechaniczna klawiatura, już mówię to chyba. No teraz, nieważne, lecimy. Dobra, piątkę zarzucam i nic nie było. Jak to wam to tam widać? Fajnie, fajnie wam to widać.
Bo co to za korek znowu? Same dziś przeszkody na odcinku. Co jest? Same przeszkody, tego nie było. Co te wypadki? Patrzcie, jaki to jest zbugowany ruch w ogóle. Już prawie 7 lat gram w tego farminga, to wiem, jak się obsługuje. Zacząłem na Xboxie grać farminga, a potem jak na urodziny dostałem komputer, bo ja od małego nie miałem komputera. Bardzo chciałem mieć, ale dopiero swój pierwszy komputer chyba 3 lata albo 2 i ten sobie kupiłem na komunię z pieniędzy. Sobie. O i patrzcie, nic nie widać. Kubuś sobie podjeżdża. Tutaj. Włączamy ten. Obroty, czekajcie, muszę to... O, dobra, kiper. Która ta? To nie ta przyczepa. G. O, dobra. Czekajcie chwilę. O, trafiłem. Bo ja mam pod I, patrzcie, pod I. Aha, <laughs> dobra. To muszę wyjść. I mam takie coś, widzicie? Władunek. Wyłącz. O. Nie? Dobra, wsiadamy. Dobra. Zakręt. Brrr. I musimy jedną przyczepę zostawić na gospodarstwie. Będę musiał zrobić cięcie, bo będziemy musieli ściągać burty. Dobra, i tak zrobię teraz tu, albo nie, nie zrobię tu cięcia, bo mamy 5 minut odcinka w sumie. Ale się drze ta 60. Ja nie mogę. Ale Jerry ja. Ale tu włoska droga jest. Ni? Jo, o kurwa. Czapka mi prawie wpadła. Co to? Tu też tak jak w 80 fotel chodzi. Panie, co wy tak stoicie? Po policję trzeba dzwonić. Bo co chwilę tu staje pan drogowy. <clears throat> Więc będzie wystawiana ta zgrabiarka. Napiszcie w komentarzu, jaka ma być cena tej zgrabiarki. Czy 3000, czy 2, czy 1000. <clears throat> Może 5, ale to jest złom. A chciałem sobie coś nowszego, fajnego kupić.
Pierwsze prace teraz będą 80, czyli ta podorywka czy oranie głębokie strasznie to będzie oranie, dobra. Kierunkowskaz. Włączamy kierunkowskaz. Czekajcie. Wyłączamy. Tup, tup, tup. Możecie słyszeć jakieś głosy, ale to nieważne. Nie przejmujcie się tym. O. O, tu jest może. O, dobra. Do końca otwieramy. Dobra, jedynka. O, mój brat się teraz dzieje. Ciszej to! Król Kuba mówi. O, 30. Odpalony jest ten motor? Ja myślę, że odpalony. Dobra, słuchajcie. My się widzimy, jak już założę moje burty. Ściągnę tą jedną burtę, nakładkę to jest chyba. Nie burtę. Jak to się nazywało? Przystawka? Nie wiem, nie pamiętam. Gdzieś mi to wypadło, ale nie wiem, jak to się... Nadstawka, nadstawka kolejna. Więc muszę to zdjąć i widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy. Jak widzicie, łańcuchy założone, zdjęte burty. Szybko. Naprawdę szybko nam to zeszło. Godzinkę? Może my to ściągali? Sam to ściągałem po częściach, ale to nie wiem, gdzie to ja nawet to już położyłem. No. Ściągnąłem i dobrze jest. Dobra. Jadało do 60. Musimy najpierw odstawić tą przyczepę, bo potem będziemy to ruszać. Dziś też może długi odcinek będzie. Bo z Góralów V5 było 15 minutowy, bo były dwa cięcia i takie o. Dobra. Najpierw trzeba kombajnem wyjechać, bo się nie zmieszczę. Właśnie, i tego nie przemyślałem. Gdzie tu ten kombajn wsadzić? On jest taki byk. Dajcie. Dobry? Gdzieś tu go wyjadę, czekuj to.
Ty, zahaczyłem. Dobra, niech tu stoi. Niech tu stoi, będzie tu stał do żniw. Będzie, trzeba go umyć jeszcze. To jest mega brudny. Dobra, otwieram tą wiatę. O, tu mamy brony, piątki, moje, nasze. Nie wiem, skąd one się... Sąsiad mi dał chyba, jak tu się przeprowadziłem. Tu jest nasza talerzówka, zakonięta, a nasz opryskiwacz piękny. Dobra, 60. To jest zadanie pod prasę. Pod prasę, ale się ona drze ryja. Ładnie. Dobra. Piątka, okej, dobra, piątkę zarzucam i lecę. Jezu, ale miałem laga. Muszę jakąś wiatę chyba chcę tu wybudować albo jakiś garaż i se postawię i tu będzie kombajn gdzieś stał. Z wózkiem, czy jeszcze wózek kupić. W ogóle nie. Postawiłem znowu tam na gospodarstwie mój siewnik. No tu znowu stoi. Patologia jakaś tam. W ogóle to sobie lecimy na pole nasze. Bo tu są dwa nasze pola. Jak już będziecie oglądać następny odcinek, w następnym odcinku też będzie orka, a na Góralach V5 niedługo nowa seria. Jeszcze nie, ale w następnym tygodniu może... Tak, bo najpierw ja nagrywam tą serię, tą, co teraz nagrywam. A potem nagrywam Góral V5, a potem ta ostatnia, więc... Czyli we wtorek już będzie, we wtorek. Jak dobrze obliczyłem, to we wtorek mój pies się drze. Hełka! Ty świnio mała. Kto chce kupić ode mnie psa? Z miłą chęcią oddam. Nie mojego z pola, tylko z tamtego, co był na jednym filmiku. Muszę se chudy włączyć, właśnie. Czekajcie, muszę wyjść i chudy se włączyć. Czekajcie, bo coś kliknąłem źle. O, już jest. Są chudy. Są chudy, bo prasuję i dlatego muszą być chudy. Dobra.
Patrzcie, jaka piękna. Czek, sprawdzę, czy to... Rany boskie, no. Panie, bo to się chyba zaraz zapali, no. To nie było takiej tragedii. O rany boskie, jak to kopci 60. Dobra, zwykle tą klapę. Czekaj, niech się tam naciągnie ten wałek. Gdzie te kable są? Dobra, czekajcie. Ono ma pipanie? Ma pipanie, ale ino raz pipa. Pip, pip. To włączę sobie te. Włączę sobie chudy. Lubię bez chudów grać. To, to i to. Zarąbiście tak bez chudów grać. Nie wiem, który to mod nawet zawiera, słuchajcie. No, a już zbiera? Dobra. To piątkę wrzucam. <laughs> Nie, jedynką, jedynka, dwójka, jedynka, dwójka, jedynka, dwójka. Pip. Jeszcze trochę. Dobra, koniec. To powinien być taki licznik tu na szybce i taki od dachu albo od boku przywiercony. Czy ten, powinna być taka rurka i taki ten tablet i by pokazywało jak w John Deere. Planuję tu jakiś fajny niedługo traktor, ale to dopiero za 40 odcinków może. Ale patrzcie, my mamy tu już nie wiem, który odcinek, a już jesteśmy tak, mamy już 4 traktory. Więc te 30 odcinków ino będziemy w maszynę, a żadnych pojazdów, żadnych traktorów czy kombajnów nie będziemy wymieniać. Bo kombajn może wymienimy, bo kombajn to takie. Kombajn to pół biedy. Ile będzie tego? 4, 5 belek. Czy 6 może nawet. To wejdzie mi na przyczepę. Wejdzie. Na styk wejdzie, jak będzie 6. Czekajcie, bo tu muszę się nawinąć. Jeszcze zrobię ten. Tu ten mijak. Dobra, nie ma nic. Do góry, lecimy na gospodarę. Dobra, niedługo może jakieś sianokosy się pojawią. Jak już wszystko posiejemy i rozsiejemy, to może coś tam się uda zbejcować, bo tu jest jeszcze nasze pole. O, tu, tutaj. Tu jest jeszcze nasze pole skultywatorowane. Kultywatorem tu 60 robiła. Jak jeszcze z tej mapy nie nagrywałem.
Tu mamy już 10 odcinków nagranych, bo to przenosiłem się jak coś. To nie jest nowa seria, bo to się przenosiłem. Przenosiłem się. Bo to jest już drugi odcinek z tej mapki. Tak. Było 10, to nie wiem. A to są wszystkie te same maszyny, co tam były. 30 też to sama. 30 w ogóle chcę do 30 chcę założyć w ogóle jakąś kabinę. To jest jedyny ciągnik, który ma w mojej gospodarce żółty kolor. Dobra. No można powiedzieć, że idealnie cofnąłem. Dobra, podczepiamy 60 pod ten. Czekajcie, kurwa. Bym ty jeszcze połamał, no. Pintę? Podpintę. Lecimy dur. Jak się fajnie tak gra. Bez chudów. A, ja sobie założyłem kamerkę i sobie gram, ty. <laughs> Nie widzieliście. Tylko żeby mi ktoś tu teraz nie dzwonił, no. Nie chce mi się robić kolejnego cięcia. Dobra, gaszę tego sekundę. Marynowska. Możecie słabo trochę 30 słuchać. Dobra, podpinam te, bo mam widło już podpięte. Nawet nie wiedziałem, że podpięte widło. Dobra, podpinam sobie obciążnik, bo na tył, bo jak to mnie ty no i no pierdyknie, to ino los. Czemu tak rybogryzałka leci z 30? Tego to nikt nie wie. Dobra, do góry.
Ale tu mało ciasno tu. Czekaj, czekajcie, ja niosę. Jezu, ktoś jeszcze przyjechał do mnie, no. Do mamy. Jezus Maria, no. Jakieś bomby tu idą. O, bomba, wojna! Brrr. Ale idzie. Dobra. Łe, ale zjechałem trochę. Fajna, bo to 30 ma ten realną kamerkę. Ale kopci? Jezus Maria, ale kopci. Patrzcie. Te belki są prawie koło siebie. Dobra, pompę. Dołączy pan. Nie widziałem jeszcze u mnie, żeby jakaś chyba 30 u mnie we wsi miała tura. Nie widziałem, czekajcie. Ja muszę z takiej. Do góry, dobra, do góry. Dobra. Ja sobie dobiję ją, no. Dobra, i skręcę sobie tu. Ile mamy minut? 20 to 30, 40 dziś będzie, bo się nie wyrobimy. Czyli 4 rzeczy miałem dziś do myśli robić. Dobra, źle się ustawiłem. Możecie jakieś straszne głosy. Straszne to nie, ale strasznie ciszej tam. Jezus Maria. To jest jak w zoo chyba. No patrzcie. A sobie jeszcze dobiję tą belkę. Drugą, albo nie. Widłami sobie ją dobiję, patrzcie. Nie gadaj, że ja nie dosięgnę. Ale patrzcie ile... Ty, ja poszukam z tym. Ja poszukam. Czekajcie chwilę, widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy już po cięciu. Nie udało mi się tego dociągnąć.
No to ciągnąłem fajnie. Teraz prosto jest? Tak, prosto. Zapnę pasem. Troszeczkę i dopnę tą belkę. Kurde, ale to... Czy ono ma słaby skrintor. Czekajcie chwilę. A, czekajcie. No, a to jest 6, 5. A gdzie jest trzecia belka? No gdzieś spieprzyła? Ja nie wiem. One od razu idą dla krówek. Dobra. Nie no, to ja bym zrobił cięcie teraz, bo ja bym to załadował i by my się widzieli już po cięciu. Dobra. Hello, widzimy się po cięciu.